Lubię chodzić do przedszkola, dlatego że pani wymyśla takie fajne zajęcia.
Super, ciocie są super.
Mam fajne koleżanki.
Nasze panie są kochane.
Są zabawki i są koledzy, dziewczynki i są.
Dlatego lubię chodzić do przedszkola, bo jest dużo koleżanek, bo jest dużo kolegów, bo chodzę na obiadki, bo piszę śladki.
I są też przyjaciele, pani Ania i Żaneta.
Śladki koloruję, bo to Spidermany koloruję. To teta, która mi uczy, jest kochana. A w przedszkole, bo kocham swoją ciocię. Ciocia jest lepsza, bo daje mi pracę. Przedszkole jest super.
Tam są moi przyjaciele. Lubię chodzić do mojego przedszkola, bo są fajne zajęcia, bo są fajne zabawy, bo są fajne panie, bo jeździmy na super wycieczki i mam super kolegów i koleżanki.
Jest super. Polecam wszystkim.